Siemano widzowie, to ja morisastro i dzisiaj chciałem wam pokazać, jak fajnie grać tutaj na serwerze tickmc.pl. W ogóle bardzo fajny serwer, polecam. Nikt nie chciał, żebym coś takiego nagrywał. Sam po prostu wpadłem na to i chciałbym wam pokazać. Jak chcecie mnie tutaj spotkać, to też tutaj gram. Mogę wam pokazać. Moje państwo nie jest no jakieś najlepsze, ale zawsze jest. Bardzo mi się podoba. Tutaj potrzebuję ostatniego, żeby dołączyć, żeby otworzyć portal do Netheru. Jak ktoś chce zagrać ze mną, to bardzo by było mi miło, gdybyście także wbijali na serwer. A jak chcecie na przykład dołączyć do mojego państwa Ety, też by byłoby mi bardzo miło, bo samemu to tak troszeczkę grać, no jest jak jest, a do tego jak chcecie, możecie ze mną pogadać na Fater oraz na Discord. I to już ja was żegnam. Cześć.